dwa tysiące dwanaście KrakDźwig. Dobra. Parter. I sobie wychodzimy z bloku. Tylko błagam, żeby mi nie przerwało. Trochę inny jest. O, badanie dwa tysiące dwadzieścia dwa, czyli będzie. Cześć. Na ósmym. Tak, tutaj. Taka podłoga. Reklamy. Dobra. I wychodzimy sobie z klatki. To były windy w bloku na Kwiatkowskiego jeden pauza trzydzieści trzy. Klatka pierwsza, a tam klatka druga.